Po prostu nie eliminujemy siebie, tylko eliminujemy je cały czas.
Dobra. Czyli odcinek jak odcinek.
Dobra. Git?
Dobra, git.
Ale jest pięknie, naprawdę. Zobaczcie te widoczki. Jest taka fajna pogoda.
No, zobaczcie te widoczki.
Woda jest po prostu idealna, mega mocna.
Widziałeś to, stary? Zobacz, dwie wieże, ale widzowie, zwróćcie, bo widać, że któreś okno jest wymianę. Zobaczymy, czy będzie. Jesteście spostrzegawczy, napiszcie, które piętro i który rząd. Okno do wymiany.
Zwyklaczek i Ostry poszli wczoraj do sklepu wieczorem i przynieśli nam kwiatki wszystkim dziewczynom. I powiedzieli, że nas doceniają.
Nie, tego nie powiedzieliśmy.
Powiedzieliśmy.
Nie powiedzieliśmy, nie.
Nie? Ale doceniamy.
Przejdźmy do konkurencji, a pierwszą z nich będzie...
Turniej pływacki, moi drodzy.
Jest! Ja jestem mistrzem Będzina wielokrotnym.
Okej!
Jak byłem taki mały, to pływałem normalnie.
Co ty gadasz?
Uczestnicy dobrali się w pary, tak jak widzicie aktualnie na ekranie.
Jesteście dobrani w pary.
Jesteśmy.
I w parach się ścigacie.
Ja z nim mam się ścigać?
Tak. Czy cisza?